Będzie pochwalony Jezus Chrystus i Najświętsza Maryja Panna. Posłuchajcie, bratkowie, z całego serca wam chciałem podziękować za przyłączenie się szesnastego jedenastego na Różaniec Święty, święto Matki Bożej Ostrobramskiej. Wszyscy się po całej Polsce przyłączali, wiele parafii, nawet ludzie jeżdżąc tirami się poprzyłączali. No jest mi trochę tylko smutno, że kanały katolickie tego nie puścili i nie rozpromowali dalej, no ale cóż, szkoda słów. W każdym razie puszczę parę takich zdjęć jeszcze z tego i taki skrót. Całość do, link, całość do obejrzenia tego zdarzenia będzie szło zobaczyć sobie pod chorągwią Matki Bożej Łysieckiej. Link zostawię umieszczony pod filmem. Można sobie wejść i całość zobaczyć. Tu zrobiłem takie skróty, bo niektórzy nie lubią całości oglądać, a niektórzy chcieliby całość oglądać. Także będzie to do obejrzenia w całości również, a link pod filmem. I posłuchajcie, jeszcze jedna taka rzecz. Tak jak mówił tam ksiądz Szydłowski, że smutne by to było, żeby to tylko był taki jednorazowy, jak to się mówi, wypad. Jak trwoga, to do Pana Boga. Ja myślę, że powinniście tam u siebie w parafiach iść do proboszcza i poprosić go, żeby po prostu o dziewiętnastej trzydzieści pierwsze piątki miesiąca zawsze było, było można po prostu przyłączyć się z nami tu spod katedry. Ksiądz Szydłowski zawsze tu jest pierwszy piątek miesiąca o godzinie dziewiętnastej trzydzieści i żeby przyłączyć się do tego wspólnego różańca o wynagrodzenie właśnie Panu Bogu, Matce Bożej za wszystkie zniewagi, jakie dostali od tego narodu, od rządu przede wszystkim i od naszej hierarchii, która zamiast mówić tak jak Chrystus, to mówi tak jak globaliści, no bo tak inaczej to nie idzie nazwać. Także jest bardzo potrzebna ta modlitwa, odnowa wiary, wiary katolickiej w narodzie polskim, moralności w tym narodzie. Także potrzeba wracać do modlitwy. To samo mówił właśnie święty Paweł. Nawet na jego, jego słowa trzeba, trzeba po prostu tutaj odpowiedzieć. Mówi: czuwajcie i módlcie się, módlcie się, nieustannie się módlcie, bo diabeł czyha, żeby kogo tylko zwieść. A naród polski, nasz Kościół w Polsce potrzebuje naprawdę odnowy, odnowy wiary. Także zachęcam was, bratkowie, do wzięcia udziału w tym w waszych parafiach, a gdziekolwiek się znajdujecie, w trasie, nie w trasie, żeby odmawiać o dziewiętnastej trzydzieści przede wszystkim w tym dniu, żeby się łączyć wszyscy, tak jak żeśmy to teraz zrobili w całej Polsce, do tej, do tej wspólnej modlitwy różańcowej w pierwszy piątek miesiąca, żeby wynagradzać tak samo sercu Pana Jezusa i Matce Bożej.
Także tyle chciałem wam przekazać i teraz zapraszam was na obejrzenie tego skrótu z tego wydarzenia. Będą też na końcu pieśni, dwie czy trzy, żebyście mogli sobie odsłuchać, jak to naprawdę było i zobaczyć sobie to na żywo. Niech wam Pan Bóg błogosławi, a Matka Boża prowadzi po drogach Syna do Syna. Któż jak Bóg? Tak zawsze mówcie, ze świętym Michałem Archaniołem.
A zwłaszcza za masonami i poleconymi Tobie.
Tajemnica czwarta, droga krzyżowa. Pan nasz Jezus Chrystus uczy nas, że życie nasze oczywiście jest połączone z krzyżem, z ofiarą, z poświęceniem. Tak jak nasi kiedyś ojcowie, dziadowie wiedzieli, że trzeba się poświęcić dla Boga i dla Ojczyzny, trzeba życie nawet swoje oddać. Tak teraz ten duch powoli gaśnie. Prośmy o odnowienie tego ducha w narodzie, żeby wiedzieli, że dla wartości takich jak Bóg, honor, ojczyzna trzeba się poświęcić, nawet życie swoje oddać. Nie tylko raz na jakiś czas, ale życie też rzeczywiście w codziennym swoim życiu, w codziennym życiu poświęcać się, ofiarować się. Za to prośmy Pana Jezusa dla nas samych, dla wszystkich tych, którzy bronią naszej ojczyzny, rzeczywiście posiadali tego ducha żołnierskiego, jak nasi pradziadowie, dziadowie, ojcowie, którzy to bronili naszej ojczyzny. Również, żeby ta okazja stała się okazją do nawrócenia, do zakorzenienia w sercach tego ducha rycerskiego. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości szatańską złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty z wodzą niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą. Mocą Bożą zrzuć do piekła. Amen.
Jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam. Czuwam.
Wspomoga nas Świętego Andrzeja Boboli. Święty Andrzeju Bobolo, patronie Polski, któryś tak ukochał Pana naszego Jezusa Chrystusa, że od młodości poświęciłeś się na Jego służbę i całkowicie oddałeś się zjednywaniu dlań duszy przykładem życia i słowem, nie szczędząc żadnych trudów, aż wreszcie śmiercią męczeńską uwieńczyłeś swoje apostolskie życie. Błagamy Cię przez Twe zasługi u Boga i miłość, jaką ku Niemu żywiłeś. Wyjednaj nam łaskę, której tak bardzo pragniemy, mianowicie o pokój na granicy Rzeczpospolitej. Wspieraj nas także w ciągu całego życia naszego, abyśmy za Twoim przykładem zawsze pozostawali w zjednoczeniu z sercem Jezusa i pod opieką Jego Matki Niepokalanej. Zapłać Panu Piotrowi za zorganizowanie tego różańca świętego. Jeżeli ktoś by chciał, to zachęcam, odmawiamy tutaj w każdy pierwszy piątek miesiąca różaniec o dziewiętnastej trzydzieści w intencjach wynagrodzenia i podobnych intencjach. Jeśli ktoś chce, to o dziewiętnastej trzydzieści pierwszy piątek miesiąca tutaj się zbieramy. Także kto chce, serdecznie zapraszam. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Benedictio Deo potentis, Patris et Filii et Spiritus Sancti, descendat super vos et maneat semper. Amen. Jeszcze pieśń Błękitno rozwijmy sztandary.
A ksiądz wziął. Nie rozwijmy sztandary, czas trząsnąć zwątpienia już precz. Niech w sercach zagorzy znicz wiary i gromka niech ozwie się pieśń. Spod znaku Maryi rycerski my chór, błogosław nam Chryste na dół. Stajemy jak ojce, by służyć Ci znów, by Polska my naród Twój. Maryi rycerski my chór, błogosław nam Chryste na dół. Stajemy jak ojce, by służyć Ci znów, by
Polska i naród Twój. Już świta, już grają kobotki, już Jezus przybliża się k nam. Gdzie święta radości pieśń Pan idzie i piesza ci chwał. Pan idzie, słoneczność rozlewa się w krąg, Pan idzie, na świata się wstąp. Gdzie szatan wysuwa berło się z rąk, słyszycie zwycięstwa dzwon. Pan idzie, słoneczność rozlewa się w krąg, Pan idzie, na świata się wstąp. Gdzie szatan wysuwa berło się z rąk, słyszycie zwycięstwa dzwon. O Boga Rodzico, Dziewico, i siłę anielski ten zew. Z otwartą stajemy przylicą i w serca ci niesiemy krew. Siać miłość będziemy wśród burzy i słon, zwycięski Ty prowadź nasz szlak. A gdy nam tu będzie i mocy już brak, do nieba pokieruj nasz lot. Siać miłość będziemy wśród burzy i słon, zwycięski Ty prowadź nasz szlak. A gdy nam tu będzie i mocy już brak, do nieba pokieruj nasz lot.
Do góry! Sztandary do góry!
Dla Polski Tyś królową z Maryją, Ty za nami przemów słowo Maryjo. Podaj rękę, nie wytrwały skracaj mękę, swe królestwo weź pod rękę, Maryjo. Pod krzyżem Syna stała Maryjo. Tyś na to wycierpiała, Maryjo. Swego Syna kochanie, uroń sercom zmartwychwstanie, Ojcu nie czekajmy Trwanie, Maryjo. Polski Tyś królową, Maryjo. Ty za nami przemów słowo, Maryjo. Niech opiece naród cały, umyj ziemię dla Twej chwały, niech rozwija się wspaniały, Maryjo.